Siema, Derko. Siema z rana, siema z wieczora, zależnie jaka jest teraz pora. Witajcie w kolejnym filmiku update'owym dotyczącym waszej ulubionej mapki Adventure Toy Story 2. O jaki temat dzisiaj chciałem nawiązać? Przede wszystkim chciałbym powiedzieć to, że nie widzę problemu w kręceniu codziennie nawet filmów update'owych, o ile oczywiście czas pozwala na to, w których informuję Was, czy pokazuję Wam to, co się będzie działo na mapie, bądź dzieje się na mapie, czy stało się na mapie właśnie z domu Andy'ego. I dzisiaj chciałbym Was poinformować o tym, jak będą wyglądały zadania, jakie będą te zadania, skąd się je będzie brało, czy się je będzie oddawało i tak dalej, i tak dalej. Zauważyliście już pewnie, że ściany w pokoju Andy'ego mają kolor błękitny, a nie ciemno-niebieski. Ano dlatego, że w rzeczywistości właśnie te ściany miały taki kolor. To było takie może i niedopatrzenie, bo to też tutaj jest pewna rozbieżność w informacjach, mianowicie we wszystkich chyba filmach, w których występował pokój Andy'ego, ściany były jasne. I oczywiście jasno-niebieskie i oczywiście miały gwiazdki, natomiast w grze były takie bardziej ciemno-niebieskie, jednak uważam, że jasno-niebieskie bardziej oddają klimat tego miejsca. Co prawda gwiazdki w tym momencie nie pasują na jasno-niebieskim niebie, na błękitnym niebie, no ale cóż, wydaje mi się, że jest lepiej, a skoro mi się wydaje, że jest lepiej, to chyba jest lepiej. No cóż, nieważne. Wróćmy do zadań. Pokój Andy'ego nie będzie miejscem, w którym będą zwykłe, wiecie tam na przykład, nie wiem, wejdź na komodę, zbierz coś tam, takie po prostu zwykłe zadania. Tutaj będzie coś w tym stylu, że na przykład na komodzie, w łóżeczku, na biurku, na szafce czy nawet na łóżku będą miejsca, w których będzie można dostać zadania. Oczywiście będzie trzeba tu się wdrapać odpowiednio, żeby to zadanie znaleźć. No i na przykład, nie wiem, o cześć Bas, jak się masz? <laughs> I te zadania będą w miejscu widocznym, które oczywiście będzie wyglądało, ale nie powiem wam jak, dlatego że nie chcę popsuć wam niespodzianki. Na pewno będzie wyglądało szczególnie. I będzie stała tam skrzynka. Skrzynki wyglądają tak, to już wiemy. No i oczywiście zadanie to będzie w formie książki, w której będzie napisana jego treść. Jeżeli będziecie trzymali się sztywno zasad, które są wytyczone właśnie w zadaniu, w książce, to oczywiście bez żadnych problemów zadanie wypełnicie i odpowiednio zostaniecie nagrodzeni. Zadania będą różne, nie będzie to polegało tylko na znajdywaniu czegoś. Na przykład trzeba będzie coś popsuć, trzeba będzie coś rozwalić, trzeba będzie coś znaleźć, trzeba będzie coś zwrócić, trzeba będzie z kimś być może nawet wygrać, to już zobaczymy.
Ale to również mam w planach. Także zadania postaram się zrobić tak urozmaicone, że jeszcze tylu zadań urozmaiconych nie widzieliście na żadnej mapie. Mam nadzieję, że to nie wyrwie za dużo czasu z mojego życia, no ale chcę zrobić tą mapę jak najlepszą, żebyście grali w nią dniami i nocami i zawsze do niej wracali myślami. No, także chyba powiedziałem, co chciałem, to powiedziałem na temat zadań. Niektóre zadania będą wymagały, żeby wrócić tu do pokoju Andy'ego, na przykład coś odnieść i tak dalej, więc będą bardzo zróżnicowane. No ale nie zapętlając się. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba nie. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, to na pewno powiem to w kolejnym odcinku. A z kwestii raczej takich technicznych spraw bardzo się cieszę, że wszyscy, właściwie zdecydowana większość aktywnych użytkowników pod filmami z mapy Toy Story zadecydowała, aby tworzyć takie filmy update'owe. No i bardzo mnie to cieszy. Lubię się z wami dzielić na temat postępu mapy. Dodatkowo jest to dla mnie takim, wiecie, jak widzę, że się cieszycie, że podoba wam się to, co robię, to człowiekowi się chce budować i chce się jak najszybciej to skończyć. Przybliżoną datę premiery już wam wszystkim pod wszystkimi <laughs> filmami chyba mówiłem. Potrwa to jeszcze około 2 tygodni, mam nadzieję, że nie dłużej. Także trzymam się terminu. Chciałbym, żeby się nie przesunął, ale wiecie, jak to jest. No i cóż, i na koniec jeszcze jedna sprawa. A dokończyłem poprzednią? Nie wiem, rozgadałem się. W każdym razie, cieszę się, że naprawdę wam się podobają te filmy update'owe. Nie jest dla mnie problemem nakręcenie takiego filmu. Zdradzam wam tylko to, co najważniejsze, a wszystkie smaczki i niespodzianki zostawię na sam koniec, kiedy wejdziecie na mapę i sami je zbadacie. Dlatego nagrywam filmik o zadaniach tuż przed tym, jak je zaczynam robić, a nie po tym, jak je skończyłem, bo popsułbym całą zabawę. No i cóż, jeszcze jedna sprawa, mianowicie osoby, które osądzają mnie o to, że żebram o łapki, niech sobie wsadzą palec w dupę i usiądą na nim. Szczerość aż do bólu. Natomiast jak to wygląda? Ja buduję tą mapę, zabiera mi ona niesamowicie dużo czasu, mógłbym robić tysiące innych rzeczy. Cieszę się, że ją buduję, buduję ją z przyjemności. Jeżeli widzę, że mapka wam się podoba, to naprawdę chciałbym i również i ja to zobaczyć. Dlatego też nie żebram o łapki, a mówię do was, że jeżeli naprawdę moja praca zasługuje na tą łapkę, to zostawcie ją z własnej woli. Ja nie będę o nie prosił i nie proszę. Także to tyle. Siema na rapa.